Witamy serdecznie, co niezależnie od pory dnia albo wieczoru, czegokolwiek, dzień dobry wieczór, w ramach kolejnej odsłony spotkania z osobami z Instytutu Turkusowych Transformacji i odkrywania kart, co dla nas jest istotne i dlaczego, i trochę o tym, jak widzimy przyszłość organizacji.
Cześć. Dokładnie tak. Cześć. I dzisiaj chyba chcielibyśmy pochylić się nad tym, jak to w zasadzie w magiczny sposób się szybko materializuje. Coś, co było jeszcze niedawno taką naszą wizją, marzeniem. Uruchamiamy studia z szkołą Europejska Wyższa Szkoła Prawa i Administracji, o, dokładnie tak. Uruchamiamy studia, co jest bardzo fajnym wytworem naszej współpracy w ramach Instytutu Turkusowych Transformacji, który prowadzimy w sposób właśnie taki, jaki głosimy na zewnątrz, to znaczy turkusowy. I chciałem Cię zapytać przy tej okazji, Paulina, bo jestem też ciekaw po prostu, to jak to jest, bo ten pomysł się w dużej mierze też rodził w Twoim umyśle i jakoś dojrzewał. I teraz się materializuje powoli, więc rozumiem, że to jest jakieś marzenie, które teraz zaczyna funkcjonować w realnym świecie. Jak ty mówisz?
Tak, to ja myślę, że to jest taki kawałek, ja myślę, że nie tylko w umyśle, ale i w sercu przede wszystkim. Są takie dwie lokalizacje. Natomiast tak, to jest kontynuacja takiego szerszego kontekstu, w którym ja jestem od dłuższego czasu, bo bardzo wierzę, po prostu w którymś momencie sama tego doświadczyłam, co można osiągnąć z ludźmi, którzy w coś wierzą, którzy chcą coś razem osiągać. I jeżeli daje im się przestrzeń też na branie odpowiedzialności, to, że ją biorą i jakie efekty można uzyskać. Więc to jest taki kawałek, o którym bardzo chciałabym, żeby coraz więcej osób miało po pierwsze wiedzę, że jest taka możliwość i to nam już bardzo, bardzo dużo też w tej chwili coraz więcej materiałów się na ten temat pojawia, coraz więcej osób o tym mówi, coraz więcej firm też wchodzi w podobne zmiany, więc to są takie elementy, które w świecie się pojawiają, więc warto je po prostu też zrozumieć i jednocześnie sama też doświadczyłam, jak ważne jest to, żeby mieć też, popracować sobie z samym sobą, tak, bo to jest wchodzenie w świat, który jest całkowicie inny niż ten, który nas otacza. Może nie całkowicie, ale trochę inny. <laughs> I wyjęcie z tego naszego świata pewnych elementów, które się sprawdzają, a zastąpienie i włożenie nowych klocków, które mogą inaczej powodować, że trochę będziemy inaczej funkcjonować w organizacjach, czy społecznie, czy wokół siebie. I do tego też potrzebujemy zrobić sobie, poukładać nasze klocki własne, więc to jest parę elementów. I tak, to te studia są takim dopełnieniem, kolejnym krokiem w kierunku mówienia o tym i też uczenia i zapraszania osób do tego. Nie wiem, jak dla ciebie, jak to właśnie jest dla ciebie, Sergiusz?
No właśnie, tak. Tak, ja też przeżywam to, czy czuję w tym to, że z jednej strony mamy możliwość rozszerzania, rozsiewania tego komunikatu w zasadzie do świata i do menedżerów, i do aspirujących menedżerów, że można pracować inaczej, to znaczy funkcjonować w duchu głębokiego kontaktu i zrozumienia i jednocześnie być bardzo skutecznym w dostarczaniu po prostu jakichś efektów, tak? No, w tym przypadku biznesowych czy jakichś innych, jeśli się jest fundacją, no to jakichś statutowych celów, ale w każdym razie generowania jakiejś wartości, nie opierając się o to, że ktoś musi kogoś poganiać, ktoś musi mieć władzę, to wszystko musi się odbywać w jakimś takim stresie i z jakimś kosztem. Czyli my dzięki studiom możemy z jednej strony w jakimś sensie docierać być może do szerszej też publiczności, <laughs> jeśli można tak to nazwać, z tym komunikatem i jednocześnie przy organizowaniu takiego przedsięwzięcia no sami tym też żyjemy, co jest bardzo ciekawym zjawiskiem, tak? Te studia się pojawiają w zasadzie same, tak? To w jakimś sensie się samo układa, dlatego że my też w takim trybie to robimy. I to, że się pojawiają te studia, jest też jakby ucieleśnieniem tego, że takie podejście luźne do tego, że zróbmy coś, co czujemy, że jest fajnym kierunkiem, ono się potrafi materializować w bardzo realne takie efekty w mierzalnym świecie.
I chyba tyle. I przy okazji przychodzi mi do głowy takie pytanie do ciebie, bo to jest jakoś ciekawe. No właśnie, studia to jest wręcz takie dziwne słowo na to, co my proponujemy. I nie jestem pewien, czy chcemy używać słowa studia, <laughs> bo to jest trochę coś innego. Chcesz o tym powiedzieć więcej?
Tak, myślę, że to jest ten element łączenia, jakby, żeby zaprosić kogoś, to trzeba troszeczkę wejść jednak w świat, który mamy obecnie. Więc studia są takim nośnikiem, czyli faktycznie no, pewnie studiowanie to jest coś, zgłębianie czegoś, nie? I to w ramach tego te studia są, tutaj nazwa studia jest jak najbardziej adekwatna, jeżeli tak to potraktujemy. Natomiast jeżeli chodzi o formę, tak, jeżeli tak standardową formę, która nam się kojarzy ze studiami, może się kojarzyć ze studiami, też pewnie zależy od tego, jaki kto miał przeżycie i jakie studia odbył i czy jakieś odbywał, ale przede wszystkim nam szkoła, nie? No to też, że ktoś coś mówi, a my słuchamy. Więc tego zupełnie to nie o tym i to nie tak, bo tutaj po pierwsze jako dorośli lepiej wchodzimy w różne nowe rzeczy, zwłaszcza i uczymy się przez doświadczenie, to jest jakby taki, zresztą dzieciaki też się uczą po prostu przez doświadczenie, więc to tutaj trochę nie zależy od tego, czy to jest młodzież, czy to są dorośli, czy to są dzieci. Dobrze się uczymy przez doświadczenie, więc żeby spróbować, bo opowiadanie o tym, trochę pewnie tak jak posłuchaliście tych naszych pierwszych odpowiedzi, no fajnie, no fajna bajka, nie? Taka mgła się roztoczyła, jest miło, sympatycznie, no ale jak to robić, żeby mieć efektywną organizację i jednocześnie organizację, która ma tą lekkość, której powiedział Sergiusz, że studia się same robią. No kurczę, no nie robią się same, bo my je robimy, tylko tam lekkość jest taka, tak? W tym, to znaczy, że nie ma takiej spinki, że to koniecznie jakoś ma być, tak? Tylko patrzymy na to, co się pojawia, jest dużo o słuchaniu wzajemnym i współkreowaniu, więc bardzo byśmy chcieli w ramach tych wszystkich zajęć, które się odbędą, a zaczniemy bardzo takim mocnym kawałkiem, bo kawałkiem takiego pracy w ogóle z energią grupy, a później damy też troszeczkę elementy wiedzy i przepracujemy sobie różne praktyki, które mogą Wam pomóc we wchodzeniu właśnie w tworzeniu takich środowisk, które pomagają w przechodzeniu w troszeczkę inny format współpracy. To jest właśnie o tym, że będziemy z Was zapraszali bardzo mocno wszystkich, którzy będą na tych studiach do doświadczania. I też to będzie takie laboratorium w sumie bardziej niż studia, to można powiedzieć studia ukośnik laboratorium, <laughs> tego, żeby sobie od razu zobaczyć, co mi w tej propozycji pasuje, co jeszcze nie jest dla mnie wygodne, co warto, żebym przepracowała, czy ja tam chcę iść, bo to też jest bardzo ważne o tym, żeby świadomą decyzję podjąć, taką z głowy i z serca jednocześnie, czy ja to czuję, czy jeszcze czegoś potrzebuję.
cokolwiek, tak? I jednocześnie będzie tam już jak grupa, w związku z tym to też będzie was budowało, jeżeli chodzi o współświadomość, że tak powiem.
Mhm. Tak, ja bym tutaj właśnie dodał jeszcze, że z mojej perspektywy uczenie się zarządzania czy funkcjonowania w kontekście jakiejś pracy zespołowej czy na styku wielu zespołów, w całej złożoności tego właśnie zjawiska, uczenie się tego w którymś momencie przestaje być możliwe poprzez przyswajanie wiedzy. Jakby tak jak z każdą inną praktyczną umiejętnością, a tą w szczególności, bo jest bardzo złożona, nie wystarczy przyswajać wiedzę, czytać książki i słuchać ludzi, którzy mają doświadczenie. Tak? Trzeba praktykować. I to, do czego zapraszamy podczas tych studiów, to jest właśnie przede wszystkim doświadczanie bycia w jakimś kontekście organizacyjnym, wytwarzanie jakiejś wartości właśnie, dowożenie jakichś celów, definiowanie jakichś celów w procesie, który jest jakimś kolektywnym myśleniem, kolektywnym wysiłkiem, co oznacza, że składnikami tego dochodzenia do jakichś wspólnych celów, wspólnych decyzji, potem dowożenia jakichś wspólnych efektów, komponentami tego są interakcje między ludźmi. A interakcje między ludźmi to są emocje, które się pojawiają w kontakcie, tak? I jakbyśmy na zarządzanie nie patrzyli, jakbyśmy nie patrzyli na organizację, samoorganizację, to elementem składowym tej rzeczywistości są interakcje między ludźmi i emocje. I to jest ta złożona bestia, która jakby jest nie do przekazania za pomocą książki. Jakby to jest w doświadczeniu wyłącznie. I dlatego laboratorium jest tutaj fajnym określeniem, Paulina, że trochę zapraszamy do eksperymentowania ze sobą i ze swoimi interakcjami i właśnie z takim symulowanym kontekstem organizacyjnym, czyli cele, wytwory, jakaś organizacja, jakieś produkty projektów, jakieś metody, jakieś decyzje, tak? To są wszystko niby twarde rzeczy i jednocześnie one są twarde tylko po tej stronie outputu, natomiast w zasadzie to one są właśnie bardzo, bardzo głęboko ludzkie. No i do tego chcemy zaprosić.
To jest dość unikatowe też podejście w takim sensie, że być może niektórzy słuchacze będą mieli takie zapytanie w którymś momencie, no to gdzie jest ten konkret? <laughs> To jest coś, co my słyszymy często w organizacjach. Gdzie jest to coś, czego ja się tak mogę uchwycić, że ja to dostałem i że ja to mam, tak? No przecież przyszedłem na studia, za które płacę, więc chciałbym to złapać. Tak. No i to jest bardzo ciekawe pytanie w zasadzie. Nie wiem, może chcesz jakoś też skomentować to, Paulina, gdzie jest to coś?
W nas, najprostsza odpowiedź. I to każdy sobie ten swój skrypt napisze, co nie jest, zdaję sobie sprawę, że jak to mówię, że to nie może się wydawać znowu dziwne, inne i też trudne, bo nie jesteśmy też przyzwyczajeni do tego w naszej codzienności, że zatrzymujemy się i patrzymy, zaglądamy też w siebie i patrzymy, co w nas jest i jak my się mamy ze światem, a jednocześnie myśmy sami doświadczyli i tutaj ta propozycja też wychodzi z tego naszego doświadczenia i przekonania, że to w nas jest ta moc, to w nas jest ta siła i to my się sami potrzebujemy zbudować i żeby potem oddziaływać ze światem i żeby wchodzić w te relacje. Im więcej osób będzie w zespole miało taką świadomość, samoświadomość, tym będzie czasami trudniej, czyli bardziej, szybciej dojdzie do spięcia na przykład, co jest też bardzo dobre, ale to się szybciej rozładuje i pójdzie dalej, więc to też jest o tym, tak? To jest też o tym takim nauczeniu się siebie, nauczeniu się troszeczkę innych ludzi, popatrzeniu na to, jakie są potencjalne różne reakcje i interakcje, to co Sergiusz powiedziałeś, tak? Czyli powiedziałeś, że tą materią w organizacji są bardzo mocno relacje. No i to jest też taki moment, kiedy myślę, że właśnie ponieważ każdy zawód, każde zajęcie związane w ogóle ze współpracą z ludźmi, z interakcją z ludźmi, ono wymaga, znaczy może inaczej, ono jest lepsze, <laughs> lepiej, łatwiejsze i lżejsze w wykonywaniu w momencie, kiedy się ma tą samoświadomość, kiedy potrafi się też zobaczyć całą paletę możliwości, która jest w osobach, które nas otaczają. Także to tym chcę powiedzieć, że to jest to laboratorium, studia, to jest oddziaływanie nie tylko na miejsce pracy, tylko to jest w ogóle na oddziaływanie na człowieka i na ludzi wokół.
I to zmienia. <laughs> Więc tutaj to taka jest, to znaczy to jest tak jak przy lekarstwach, nie? Ta ulotka <laughs> albo gwiazdki w jakiejkolwiek umowie. Uwaga, nie będziesz tym samym człowiekiem najprawdopodobniej, jak oczywiście się na to zgodzisz i będziesz tego chciał, chciała po tych interakcjach. I im więcej takich ludzi w świecie, tym będzie po prostu lżej.
Tak, właśnie to znów jest coś, co jest dość trudne nieraz do przekazania w takim kontekście stricte biznesowym, szczególnie kiedy struktury i organizacje całe są w takim pędzie, jakbyśmy to z naszego turkusowego świata powiedzieli, w pomarańczowym paradygmacie, tak, że tam są jakieś cele, daty, terminy, osiągnięcia, to wszystko jest takie w takim pośpiechu robione i wtedy pojawienie się takich sformułowań w ogóle, jak to, że no tu jest coś o tobie, tu jest coś o człowieku, no, trochę nie pasuje do tych ram, które są w świecie korporacyjnym dość, dość, dość obecne. A jednak, żeby taki pomost trochę zbudować, żeby zilustrować, o czym mówimy, wszystko, co się dzieje w organizacji, włącznie z tym, że generujemy jakieś marże i wykonujemy jakieś racjonalne ruchy, które, nie wiem, wytwarzają produkt albo wytwarzają jakąś usługę, one wszystkie się opierają na tym, że ktoś wykonuje jakąś pracę i albo mu się na przykład chce, albo nie chce. On może do decyzji potrzebować informacji od innych osób, może się z nimi lubić albo nie lubić. Ta informacja może płynąć lepiej albo gorzej. Mogą być narzędzia, które przekazują część informacji, ale część informacji musi być ustna i każdorazowo, przy każdym aspekcie funkcjonowania organizacji zawsze lądujemy jednak w tym, że to jest jakieś środowisko ludzkie, gdzie są właśnie postawy, emocje, różne zatory komunikacyjne, różne napięcia, różne sposoby przebywania siebie w organizacji. Więc jakbyśmy nie chcieli ułożyć jakby świata, zrozumieć świat organizacji, nie uciekniemy od tego, że <laughs> fundamentalnym tam składnikiem właśnie jest człowiek, jego relacje z otoczeniem i cała ta emergentna, systemowa własność, którą nazywamy kulturą organizacyjną, jak ona się kształtuje, prawda? I a propos kultury organizacyjnej, to tutaj mamy też sporo o tym podczas tego programu.
właśnie kultura organizacyjna nie jest czymś, czym można wprost zarządzać. To nie jest coś, co można przyjść i zadekretować, to nie jest coś, co można narzucić, nawet tworząc jakieś zaawansowane mapy, bo można oczywiście tam próbować jakieś znaczniki behawioralne sobie definiować, do czego chcemy zmierzać, jakiego rodzaju zachowania chcemy widzieć, ale prawda jest taka, że kultura organizacyjna żyje swoim życiem i jest wypadkową dynamiczną bardzo wielu interakcji, bardzo wielu osób i bardzo wielu różnych czynników, z których zmapowanie i takie faktyczne, nie wiem, jakieś takie naukowe zrozumienie jest niemożliwe. To jest za dużo i w ogóle nikt nie miałby zasobów, żeby się temu tak przyglądać i tak dalej. Po prostu ona jakaś jest, ta emergentna właśnie kultura. No niemniej każdy uczestnik tejże kultury ma też jakiś swój wkład i jakąś swoją odpowiedzialność w ramach tego systemu. I my chcemy jakoś też wspomóc, zaprosić uczestników, aby wspólnie z nami też trochę odkrywali to, że o ile kultura nie jest zarządzalna wprost, o tyle każdy ma bardzo duży wpływ na nią. I każda drobna decyzja po drodze, czy ja chcę mniej lub bardziej konstruktywnie podejść do jakiejś jednej czy drugiej interakcji, to już jest składnikiem tego, co ostatecznie nazywa się kulturą danego miejsca, prawda? I jeśli te wzorce powtarzamy ileś tam razy, no to one się utrwalają, tak? I jeśli ja jestem zawsze obrażony na przykład na wszystkich, no to przyczyniam się do tego, że klimat tego miejsca jest taki, że jest sporo, nie wiem, przyzwolenia na bycie obrażonym na wszystkim, na przykład, tak? I się to staje cechą po prostu rzeczywistości takiego miejsca, tak? I nad tym można pracować i do tego chcemy też zaprosić. Może chcesz jakoś, Paulina, to rozwinąć, bo dużo, dużo w tym programie naszym jest też o tym, prawda? Jest twój kawałek odpowiedzialności za to, co też wnosisz i jak jesteś z innymi, prawda?
Tak. Tak, i jak ty oddziaływujesz na osoby wokół i w ogóle na środowisko, jaki jest twój kawałek właśnie w budowaniu tej tak zwanej kultury, tak, której, tak jak powiedziałeś, zadekretować się nie da, stąd cała trudność, tak, czyli można sobie napisać pięknych wartości i powiedzieć tak, to są nasze wartości, bo one może wcale nie są naszymi wartościami, czyli nie są w naszej codzienności, mimo tego, że wiszą na naszych ścianach. To taki częsty przykład z różnych organizacji, właśnie które może czasami nawet miały te wartości na początku, ale gdzieś one się zgubiły po drodze, albo właśnie ktoś je próbował zadekretować. Więc to też jest bardzo dużo o tym, jak siebie samych postrzegamy i jak wchodzimy w interakcję. Tak, zdecydowanie to, co powiedziałeś, ten element kultury jest bardzo, bardzo istotny i jednocześnie jakby nie można jej zadekretować, a można z nią pracować, tak? Więc to jest ten kawałek, który I świadomie współtworzyć pewne rzeczy i jednocześnie świadomie wyłapywać pewne rzeczy z tego otoczenia naszego, takie znaczniki, takie rzeczy, które nam się powtarzają, takie ścieżki, które wydaje się, że wydeptujemy właśnie tak, jak się wydeptuje, jak są chodniki, nie? Chodniki to jest to zadekretowane, a te ścieżki przez trawnik to jest właśnie kultura organizacyjna, tak? Czyli ona jest po prostu, ona się robi tak, jak jest jej wygodnie. I gdzie te ścieżki wydeptujemy i dlaczego tak, a nie inaczej i co z tym można zrobić, jak to można zaprosić do naszej kultury i co nam to robi, tak? Więc to jest też takie miejsce bardzo obserwacji, a do tego też cały pierwszy semestr będziecie pracowali w zespołach, w mniejszych grupach, też takich bardzo laboratoryjnych, patrząc właśnie, ucząc się, jak te interakcje, co świat robi mnie, co inni robią, co u mnie to budzi, co ja budzę w innych, bo to też jest bardzo ciekawe, żeby takie lustro zobaczyć, więc to są takie, wszystko to, co przygotowaliśmy przez dwa semestry, prowadzi Was do tego miejsca większej świadomości siebie i większej świadomości działań, które podejmujecie w ramach zespołów i organizacji. Tak? To prawdopodobnie nie wyczerpuje tematu, bo pewnie więcej niż jeden semestr, dwa semestry byłoby na to potrzebne. Natomiast daje Wam już pierwszy taki fundament do tego, żeby zacząć z tym pracować, tak? I z takim wierzymy, że to Wam da już taki właśnie zaczyn do tego, żeby szukać dalej, żeby eksplorować i żeby budować organizacje, które będą tak efektywne, jak po prostu będą fajnymi miejscami pracy, tak? Gdzie będzie Wam się, nie będziecie mieć efektu poniedziałku.
Tak, dokładnie tak. I chyba tutaj kluczowe jest też to, że samoświadomość, o której tu mówimy, która trochę nieraz jest takim tajemniczym, nie do końca zrozumiałym pojęciem, ta samoświadomość przyczynia się do skuteczności po prostu w działaniu. Czyli jeśli ja nie jestem świadomy tego, że zarówno po mojej stronie, jak i po stronie osób, z którymi jestem w jakiejś właśnie interakcji, pojawiają się różne zakłócające wzorce emocjonalne, które są często w ogóle zupełnie nie z tej sytuacji, tak? One są jakoś wynikiem naszej konstrukcji, naszych wcześniejszych doświadczeń, nieraz bardzo wczesnych doświadczeń. One zaburzają tą interakcję i jeśli nie jesteśmy świadomi tego, że tutaj się coś dzieje zarówno po stronie interpretacji osoby, z którą jestem w kontakcie, jak i mojej interpretacji takiej emocjonalnej tego, co się dzieje, no to możemy działać na bazie emocji, które są w ogóle, które nas wprowadzają w błąd w jakimś sensie, tak? Ja mogę na przykład usłyszeć w twoim w twoim pytaniu coś, co mnie odpali, ja się zdenerwuję na przykład, a twoje pytanie może być zupełnie neutralne. No jeśli ja zareaguję na tą swoją emocję, jak to mówimy w analizie transakcyjnej, pasożytniczą emocję, to jest to już dość obrazowe określenie, czyli jeśli to jest taka emocja w ogóle jakoś nieadekwatna, tak w bardzo dużym skrócie, to ja się zachowam w sposób, który z kolei będzie dla ciebie nieakceptowalny, no i wejdziemy w jakiś rodzaj konfliktu, który w zasadzie, gdybym ja się przyłapał na tym, że być może czuję coś nieadekwatnego i w związku z tym skonteneruję to, nie wyrażę tego od razu, tylko albo jakoś wyrażę to, że ja czuję się w napięciu i sprawdzę, <laughs> czy to jest być może nieadekwatne. Tak jakby jeśli się tym dzięki samoświadomości jakoś zajmę inaczej niż reaktywnie, to wtedy zmniejszam ryzyko, że pojawi się chociażby tutaj zator jakiś informacyjny. Nie mówiąc o tym, że jeśli nam się będzie trudno współpracowało ze względu na te zjawiska, to będziemy też być może unikać trochę kontaktu, więc nam się będzie ciężko synchronizować w zadaniach, tak? I to będzie miało wpływ już na cały system. Więc samoświadomość jest w zasadzie fundamentalną taką, no nie chcę nazwać tego umiejętnością, bo to nie jest umiejętność, no to jest jakby szersze pojęcie, ale samoświadomość jest bardzo istotna w tym, żebyśmy skutecznie funkcjonowali w zespołach, prawda? I do tego też będziemy zapraszać, żeby sobie to oglądać jakoś w tym laboratorium, jak to się ma właśnie do dowożenia jakichś takich bardzo konkretnych rzeczy, prawda?
Tak, będziemy mieć tak, jak jeszcze podsumowując, będziemy mieć i samoświadomość, będziemy mieć i samo świadome budowanie kultury organizacyjnej, i praktyki, które Wam będą mogły w tym pomagać, żeby łatwiej zespołom było wchodzić w ten świat właśnie współpracy, takiej otwartości i przejrzystości działań, tak, i efektów tych działań. I tak sobie słucham, patrzę na zegarek też, Sergiusz, ja myślę, że my możemy długo o tym rozmawiać i zobaczyć, że to jest nasz konik i pewnie jeszcze kolejne odcinki nakręcimy. A dzisiaj to bym chyba zaprosiła takiego do domknięcia, żebyśmy już powiedzieli sobie, że to jest właśnie taka klamra, gdzie mamy przez 2 semestry, jeżeli chodzi o studia, to to, co żeśmy tam włożyli, to do czego was, tych, którzy się zdecydują, zapraszamy do zaciekawienia się, to jest taka baza do tego, żeby później fajnie dalej w organizacjach się rozwijać wspólnie ze swoimi zespołami.
Dokładnie tak. To na pewno jest bardzo ciekawa przygoda, którą tutaj możemy wspólnie przeżyć z tymi z Was, którzy się zdecydują, gdzie będziemy coś też współtworzyć i samo doświadczenie współtworzenia jest <laughs> bardzo takie wzbogacające samo w sobie, nie mówiąc o tym, że otwiera też drogę do późniejszego, dalszego budowania na tym w innych organizacjach, więc zapraszamy, to wartościowe będzie na pewno doświadczenie. I chyba tyle. Bardzo dziękuję, Paulina, za tą ciekawą, jak zawsze, rozmowę.
Tak. Dzięki wielkie nawzajem, tak, my tutaj możemy długo i pewnie jeszcze nie raz będziemy tutaj się pojawiali. Dzięki.
Dokładnie, dzięki. Na razie.